Przepraszam was za pomyłkę, przypadkowo kliknąłem koniec nagrania. Ale teraz ważne ogłoszenie. Po pierwsze baza lotnicza, a po drugie zostawcie subika, łapkę w górę i dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych odcinków. 30 łapek w górę i nagrywam kolejny odcinek z tej serii. Okej, mamy tutaj ponownie nagrodę. Dostaliśmy jakąś laskę. Okej, ta laska nam coś gada. Dobra, mamy gdzieś. Odbieramy i idziemy. Nie wiem, gdzie to postawić. Załóżmy na razie, to będzie tutaj. I tu mamy jeden tu. Dobra. Co jest? Co? Tutaj musimy demontować to coś. Budować. Może to będzie obok tego. Okej. Nie jest tak źle. Mamy plus 4. Coś tam do jednostek. Co tam mama robi? Zwierz, zwierz, idź. Zwierz. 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 Dobra, nieważne. Co tu w samolocie mamy? Samolocik, samolocik. No to totalnie. Krecik. Okej, odebraliśmy. System. Co mamy w systemie? Odbierz. Odbierz. Odbierz, odbierz. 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 Okej. Z poczty dostaliśmy dużo rzeczy. Odbierz, odbierz, idź. Produkuj. Okej. Co? Odebraliśmy. Dobra. Co my tutaj mamy? Zwiad. Okej, zwiad. Lecimy na zwiad.
A, jeszcze skrzynka. Wulkan. Dobra, bez kitu. Co jest? Rozdział piąty. Nadciągające się zagrożenie. Dobra, co tutaj mamy? Idziemy. Atakujmy tą piątkę. Bo w sumie tu mamy czołgi. Dobra, i mam nadzieję, że wygramy. Trochę nie chciałoby się przegrać. Nawalamy. No bez kitu. Dobra. A te czołgi możemy wziąć? Nie. Dobra, wracamy się. Ludzie, wracamy się. Odbierz idź. Piąty poziom. Okej, sojusz. Dobra, nieważne. Mamy dwa tutaj, co mamy? Mamy Griezmanna. Mamy Millera. To tyle w sumie to przecież możemy wtedy, jeżeli mamy wtedy armię, możemy dodać, załóżmy tutaj panienkę. Dajmy panienkę. Panienkę jeżdżącą za czołgami. Raporty odbierz. System. Odbierz. Co jest? Nie. Ja się nie umawiam na żadne ten. Dobra, siema. I nara. Jeżeli... Jezu, co ja narobiłem właśnie. Przypadkowo kliknąłem i zacząłem przełożyć. Teraz co się stanie, jeżeli spróbuję ulepszyć? Ty, bo w sumie tego... Ty, bo w sumie możemy coś jeszcze zbudować. Wojsko.
Dostaliśmy. Co jeszcze mamy do zbudowania w sumie? Montażownia. Dajemy ją w sam kącik. Dobra, ale sprawdźmy, co tutaj mamy. Okej. Sojusz. I w dzisiejszym odcinku, no, on się na razie nie skończy, ale napiszcie w komentarzach, co mam wybrać. Dołączyć do sojuszu, czy stworzyć sojusz. Dobra. Stwórzmy sojusz. No w sumie jesteśmy za słabi. No to dołącz do sojuszu. Bierzemy Polskę. Polska. Polska. Biało-czerwoni. Dobra. Jeżeli ktoś z was będzie po prostu chciał zagłosować na... Po prostu to, jeżeli ktoś z was po prostu chciał zagłosować na tego, żeby stworzył, to nie jest aż tak trudno, bo mogę po prostu wyjść z sojuszu i stworzyć. Zależy, co napiszecie w komentarzach. Zostać czy nie zostać. Po prostu każdy przeczyta. Co my tutaj mamy? Odbierz, idź. Od badania, przemysł. Okej. Panienka. Dobra, badaniem. Oficjalny. Ej, wy, bo to jest podobne do tego, do Rise of Kingdoms. Technologie. Dziękuję za pieniążki. Dobra, co my teraz tutaj mamy? Odbieramy i idziemy na nagrodę. Jej! Ile on ma? 5 gwiazdek, wy! Wy, 5 gwiazdek. Muszę go włożyć, muszę go włożyć. Muszę go włożyć. Armia. 3. Nie tego. Jeżeli to jest czterogwiazdkowy. Jezu, na co mam wymienić?
Okej. Zmienię go na ten czołg. Musimy go jeszcze wyszkolić. To będzie długo trwało trochę, ale popatrzymy na to, żeby po prostu dać honor temu pięciogwiazdkowemu. Dobra, będę badał waszy przemysł. Badania. O Jezu. Ale to już jest teraz skomplikowane. No. Przepraszam, musiałam zatrzymać, bo mi kot wszedł do pokoju i zaczął mi zabierać moją skarpetę. Ale okej, załóżmy, że po prostu teraz odbierzemy. I to jest na razie. Wszyscy przełączą się. Ale my ich atakujemy. Ale jesteśmy mocni, wiesz. Stanęliśmy. I teraz wszyscy wracają. Za chwilę się widzi. Dobra, siema. I teraz ostatnie. Po prostu zbieramy ostatnie i po prostu o co chodzi? No lepsze, po prostu bierz. Nie, ja nie chcę na czarne ryje, wiesz. Dobra, co my tutaj mamy? Dobra. Sojusz mamy. System odbierz. Okej, co my dalej tutaj mamy? Idź.
Wyszkolimy ich. Idziemy, armia. Dodamy już tego we dwójkę oni teraz są, nie? Okej, sprawdźmy, co teraz mamy. O, wiesz. Okej. Białowilczyca? Dobra. Załóżmy. Śmiercionośna burza. Śmiercionośna burza. O Jezu. I widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem 30 łapek w górę, to robię kolejną część. Pa, pa.